Szkolna Telewizja Jedyneczka rozmawia dzisiaj z panem Jakubem Tylmanem, pedagogiem, nauczycielem przedmiotów artystycznych, twórcą nowoczesnych projektów edukacyjnych, autorem książek edukacyjnych dla dzieci. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Was serdecznie, cześć.
Jest pan przede wszystkim nauczycielem. Co skłoniło pana do tego, by pisać książki?
To taka inspiracja życiem i tymi problemami, które tak naprawdę pojawiają się w tym życiu, a są ważne. To, aby ten świat nie został taki, jaki jest, aby, aby młodzi ludzie, czyli wy, uczniowie i uczennice szkół podstawowych, mogli niektóre elementy w sposób czasami abstrakcyjny, czasem w sposób bardzo odważny i wyraźny wam zakomunikować. I chodzi o takie jedno przesłanie, które płynie z książek, że to w was jest nadzieja tego, żeby ten świat nie zginął, by był lepszy i że to wam trzeba pokazywać tą drogę, bo my dorośli jeszcze tyle, ile nam życia zostało na tym świecie, się odnajdziemy, ale wy, nowe pokolenia, wasze, wasze dzieci potrzebują pewnych zmian i pewnych zachowań, które będą nawykami i o tym właśnie mówią moje książki.
Czy pracuje pan teraz nad jakąś kolejną książką?
Aktualnie jestem w trakcie promocji książki, którą kieruję dla dorosłych, jak pokolorować szkołę. I nie ukrywam, że jedna książka jest w trakcie produkcji, to jest książka może nie bardzo, znaczy nie będzie ona w takiej sprzedaży, tylko ona jest książką, która będzie takim upominkiem, ale tak, ja pracuję, można powiedzieć, cały czas nad takimi nowymi książkami. Ja mam bardzo wiele tekstów, które jeszcze nie zostały opublikowane, czekają na swój dobry moment, dobry moment w życiu, więc jako autor cały czas coś tam w głowie mam.
Skąd wziął się pomysł na zbiórki charytatywne?
No, działania społeczne i, i, i pomocowe są mi bliskie od um, moich czasów, kiedy ja byłem w szkole podstawowej i kiedy tak jak wy zajmowałem się różnymi fajnymi rzeczami w szkole. Um, I cudowne jest to, co robicie i że, że, że wam się chce to robić. I ja właśnie te wszystkie moje akcje i zbiórki robię po to, by poprawiać trochę życie ludzi, zwierząt, świata, bo wiemy, że system nie zawsze jest skuteczny i nie zawsze dociera tam, gdzie trzeba, a to tylko dobre serca ludzi mogą zmienić i, i odmieniać ten świat w tych małych rzeczach, w tych małych miejscach, tam gdzie on, ta pomoc jest bardzo potrzebna.
Czy trudno wprowadzać zmiany w polskiej szkole?
Tak, to nie jest łatwe zadanie, ponieważ polska szkoła od wielu lat e, zmaga się z bardzo złym, złą narracją rządową, bardzo wiele złych rzeczy przez minione lata w polskiej szkole się wydarzyły, e, ale mam nadzieję, że nadszedł czas, kiedy będzie wiał dobry wiatr i te zmiany w szkole będzie można wprowadzać i będzie je wprowadzać łatwiej, że powiem tak, nikt nie będzie ich utrudniał, a będzie je ułatwiał i będzie oddawał sprawczość e, wszystkim organom, które są w szkole, wam, uczniom, e, nauczycielom i rodzicom i wspólnie będziecie odmieniać ten świat, bo nikt za was tego nie zrobi.
Na swojej stronie internetowej pokazuje Pan sporo inspiracji dla innych, a co jest dla Pana takim bodźcem do działania?
Jak już chyba powiedziałem przy książkach, mnie inspiruje życie i to, co widzę dookoła i to, ile fajnych rzeczy w różnych miejscach jest. Próbuję to przenosić do, do, do działań edukacyjnych i, a wszystko po to, żeby naprawić tą szkołę, żeby szkoła była miejscem przyjaznym dla uczniów, żeby uczniowie chcieli do niej chodzić, żeby ona nie kojarzyła się z lękiem, ze strachem czy z, czy z czymś złym. I, i, i to jest moja taka inspiracja do tego, by by działać w tym i, i pokazywać, że szkoła może być inna.
Na koniec chcielibyśmy się dowiedzieć, jak Pan na te swoje wszystkie aktywności znajduje czas.
To jest najtrudniejsze pytanie, bo tego czasu jest bardzo mało. Ja przemierzam rocznie kilka tysięcy kilometrów, jak nie kilkanaście, by pokazywać, by odmieniać, by spotykać się z młodymi ludźmi, z nauczycielami, z rodzicami, z pedagogami i, i odmieniać, więc to nie jest łatwe zadanie, ale odnajduję czas, a, a przy tym wszystkim ja jeszcze pracuję w szkole, w Śremie, w szkole, którą próbuję cały czas odmieniać, zmieniać, ulepszyć wraz z moim zespołem ludzi. Więc jest to duże wyzwanie, ale staram się jakoś organizacyjnie to tak układać, żeby wszystko udało się zrobić.
Dziękujemy za poświęcony nam czas. Do widzenia.
Również Wam dziękuję, życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, pa.